No widzowie, co się wczoraj w Pro Chess Lidze wydarzyło, to jest głowa mała. Poszła obrona rosyjska i że w tym wariancie czarny odwalił tak piękną partię, to jest głowa mała. No więc tutaj wiadomo, że najbardziej klasyczne no to są te warianty z wybijaniem pionka. Natomiast czasami biały przechodzi do wariantu czterech skoczków, gdzie tutaj oczywiście wisi teraz pion na E5, więc następuje jego defensywa. No i myślę, że nazwa tego debiutu jest teraz już jasna. I tutaj następuje posunięcie goniec B5. W ogóle te pozycje są grywane już od 200 lat i tutaj najczęściej czarny preferuje symetryczne podejście, czyli goniec B4, roszadka, roszadka, po D3 następuje wybicie. Biały ma troszeczkę popsutą strukturę pionową, ale za to ma parę gońców i ma tutaj całkiem potężne związanie, więc czarny gra hetman E7, przerzuca sobie skoczka na E6, żeby tego gońca wygonić. No i gra ma spokojny charakter, dosyć wyrównana sytuacja. Natomiast w tej pozycji pan z Chin zdecydował się zadymić, mianowicie uderzył tutaj skoczkiem na D4. I o co tutaj chodzi? No pierwsza sprawa, należałoby zerknąć, a co by było, gdyby biały przyjął po prostu pionka na E5 zamiast odchodzić gońcem. Więc skoczek bije E5, okazuje się, że teraz wjeżdża hetman E7, jest atak na tego skoczka, a jak skoczek się cofnie, to nie bicie na E4, a najpierw bicie na B5 i dopiero bicie na E4. I tutaj wychodzi taka końcówka. Oczywiście trzeba zabezpieczyć tego pionka z C7, ale czarny ma parę gońców, nie? Więc jakiś nawet delikatny plusik z debiutu, no to myślę, że czarny jest tutaj bardzo zadowolony. W związku z tym goniec C4, no i teraz następuje ofiara dwóch pionków, drodzy widzowie, mianowicie czarny olewa tego pionka z E5 i gra posunięcie goniec C5. No i teraz biały sobie stwierdził, że no trzeba podjąć to wyzwanie, trzeba powiedzieć sprawdzam. No i rzeczywiście sieknął tutaj na E5, po czym nastąpiło posunięcie hetman E7. No i za niedługo będziemy mieli sekwencję pięciu genialnych posunięć, drodzy widzowie. A partia trwała 19 ruchów, także nieźle. No dobra, więc hetman E7. Wisi tutaj oczywiście skoczek. Jeżeli chodzi o jakieś wybijanie na F7, to wchodzi dokładnie to samo co w partii, więc to w żaden sposób białemu nie pomaga. W partii nastąpiło posunięcie skoczek D3, skoczek F3 byłoby już lepszym podejściem.
Ponieważ tutaj po skoczek F3 następuje podkrętka atmosfery, ofiara kolejnego pionka i jeżeli goniec wybija, to wchodzi potężne związanie, a później długa roszada. I zobaczcie, że dwa piony w plecy, ale figury czarnego działają bardzo agresywnie i wystarczy, że ta wieża wejdzie na E8 i już po 10 posunięciach wszystkie, dosłownie wszystkie figury czarnego są w akcji. Jeżeli natomiast nastąpiłoby tutaj bicie skoczkiem, no to następuje szach, zasłonić się hetmanem nie można, bo wiadomo, a jak skoczek E3, no to goniec znowuż tutaj wkracza do akcji i mamy bardzo podobną sytuację, figury czarnego błyskawicznie rozwinięte, ale za cenę zaledwie jednego pionka, więc jeszcze lepsza redakcja dla czarnego, chociaż obiektywnie w to należało iść, tutaj jest równa pozycja. No a w partii biały chciał być sprytny, no i zdecydował się zagrać skoczek D3, licząc na to, że po prostu skasuje tego gońca z C5, który rzeczywiście w wielu przypadkach jest bardzo ważną figurą w ataku, stwarza tę niezłą presję na F2. I w tym momencie następuje właśnie ruch D5, czyli widzicie tutaj czarny idzie teraz za ciosem. Jeżeli chodzi o bicie na C5, to po prostu kasacja gońca, no i znowu trzeba tracić czas, żeby tym skoczkiem uciekać, więc to w żaden sposób się białemu nie opłaci. Można było zbić tutaj na D5 i znowu pójść w taką sytuację, no ale znowu za cenę pionka potężna aktywność po stronie czarnego, no i tego biały się obawiał. No i w partii biały stwierdził, dobra, no to zbiję wobec tego gońcem, wszystko mam tutaj perfekto zabezpieczone, mam dwa piony przewagi, no to S wygrana pozycja. Okazuje się, że tutaj goniec B6. Ten goniec jest niezwykle istotny w ataku, więc po prostu czarny nie chce go oddać, nie chce dopuścić do wymiany. Ale zobaczcie, jak tutaj z werwą trzeba zagrać, tak? Dwa piony poświęcone, a ten jeszcze gońca na spokojnie wycofuje. I szansę dawało jeszcze goniec C4, żeby ten goniec w razie potrzeby mógł się cofnąć do defensywy, w partii goniec B3. I tutaj należało zagrać goniec G4. Czarny popełnił jedyny błąd w tej partii, mianowicie zrobił roszadę, co dało przeciwnikowi szansę na utrzymanie po ruchu F3, ale biały nieopatrznie też zrobił roszadę. I w tym momencie goniec G4 rzeczywiście nastąpił. I zauważcie, że figury białego trochę nie bardzo mają się gdzie ruszać. Jeżeli nastąpi F3, żeby odrzucić tego gońca, no to myślę, że każdy widzi, o co tutaj chodzi. Skoczek bije F3, szach następuje, skoczek bije H2, jest atak na hetmana.
No i pozycja białego momentalnie jest już do poddania. W związku z tym w partii hetman E1, jedyne dostępne pole dla tego pana, i następuje pierwszy genialny ruch tej partii, skoczek F3 szach. Oczywiście są widły na króla i na hetmana, więc koniecznie trzeba zbić. No i mamy odbicie gońcem. Czyli jest już tutaj figura w plecy, no i jeszcze pionek w plecy, więc materialnie strata jest tutaj naprawdę kolosalna, ale te wszystkie figury są absolutnie bezużyteczne w defensywie, bo one są na drugiej stronie szachownicy, a tutaj król kompletnie nie ma się gdzie ruszać. No i patrzcie, jak tu nastąpiła egzekucja. W partii H3, żeby zrobić miejscówkę królowi i skoczek G4. Drugie genialne posunięcie. Jeżeli nastąpi bicie na G4, no to partia kończy się matem na H1, żadnej obrony nie ma. W związku z tym biały tutaj postanowił cofnąć skoczka do defensywy. No ale teraz kolejny genialny ruch, hetman H4. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, żeby skoczek nie mógł przejść do obrony, no bo teraz następuje po prostu koniec partii, wykorzystując związanie pionka z F2. No ale biały dalej próbuje. Biały dalej próbuje, skoczek F4. No i tak, punkt G3 jest pilnowany, więc hetman nie ma jak wkroczyć. Punkt H3 też jest pilnowany, więc znowuż ten hetman nie ma jak zaatakować. Więc wygląda, jakby tutaj biały tak pi razy oko zabezpieczył tę swoją pozycję. No ale nie do końca, gdyż G5. Skoro figury są już aktywne, no to jeszcze pionek się włącza tutaj do pomocy. No i oczywiście ten skoczek jest w tym momencie wyganiany, a odejść za bardzo nie może, no bo wiadomo, kończy się to matem. Więc w partii D4, wiecie, jest przewaga materialna, zawsze można trochę materiału oddać, byleby tylko mata nie dostać. No ale tutaj bicie na F4, skoczek odbił, czyli cały czas ten pionek z H3 jest pilnowany. No ale teraz wchodzi czwarte genialne posunięcie, goniec bije D4. O co chodzi? Jest groźba mata. Hetman po raz kolejny chce się wpakować na G3. No prześliczny obrazek, jak te figury czarnego tutaj potężnie współpracują. W partii goniec E3, goniec przeszedł na E5. Czai się już oczywiście do ataku. W partii hetman A5.
No i muszę wam powiedzieć, że tutaj naprawdę prześliczne zakończenie. Nastąpiło posunięcie hetman bije H3. Piąty genialny ruch i tutaj biały się poddał, ponieważ oczywiście grożą maty hetmanem, jeżeli ten skoczek będzie odchodził, a jeżeli skoczek hetmana zbije, no to goniec tutaj matuje. Także coś pięknego, no coś pięknego. Kto by się spodziewał, że tak zadymiarska partia może wyjść z obrony rosyjskiej? Ale rzeczywiście wyszła, no coś cudownego. Jak z Mariancello komentowaliśmy to na żywo, no to po prostu nie byliśmy w stanie uwierzyć własnym oczom. Także klasycznie, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika i zapraszam dzisiaj, to jest 14 maja od 15:30 będą komentowane na tym kanale finały Pro Chess League, czyli drużynowych zawodów w szachach internetowych. No i dzisiaj ekipa Hikaru powalczy z ekipą z Chin o miano zwycięzcy. No niestety w tym roku brak reprezentacji z Polski, ale na przyszły rok postaram się jakąś drużynę zebrać. Dobra, także dzięki za uwagę i pa pa widzowie.